Witam kochani serdecznie w ziołowym kociołku Izabeli. Dzisiaj wypowiemy sobie o ziemniaku. Będzie kilka, ale powiemy sobie o ziemniaczku, jego zastosowaniu. Tak króciutko opiszę, bo niestety filmiki mogę mieć bardzo krótkie na razie tutaj na kociołku. Ale chciałam Wam powiedzieć, tak wzięłam się, będę się wspierała troszeczkę, bo chodzi o to, żebym nie zapomniała, tak? Czyli tak, jeżeli chodzi, słuchajcie, o ziemniaka, to jest on bardzo dobry, słuchajcie, przy takich zaburzeniach, przy zaburzeniach tutaj w, no jeżeli powiem tak, jeszcze raz, przepraszam, <laughs> jeżeli chodzi, słuchajcie, o ziemniaka tutaj w walorach kuchennych, tak, no to nie muszę tutaj mówić, powinien znajdować się w diecie. Ja wiem, że mówią, że ma dużo skrobi, że niektórzy, którzy mają tam oporność insulinową i tak dalej, nie powinni tego jeść, aczkolwiek ja uważam, że powinno się jeść, że ziemniak powinien być, nie powinno się tylko go mieszać z sosami, tak, z sosami, z mięsem, czyli jak jemy, to jemy najpierw jedną potrawę, czyli mięsko, czy tam surówki, czy sałatki, a dopiero później jemy ziemniaka, tak, lub odwrotnie, pierwszego ziemniaka, żeby nie był z niczym mieszany podczas jedzenia, czyli taka sukcesywność jedzenia tego ziemniaka, ale jest bardzo potrzebny. Nazywany, no pyra, tak różnie tutaj, tak, kartofel, pyra, różne jeszcze nazwy tutaj w naszym ziemniaku. Natomiast do czego zmierzam? Jest najskuteczniejszym tak naprawdę, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o zasady, tak, czyli jak mamy zaburzenia, bo jemy dużo mięs, dużo nabiału, dużo wszy-, wszystkiego i jemy tego zdrowego bardzo dużo i jesteśmy zakwaszeni tak naprawdę, no to trzeba to troszeczkę odkwasić, tak, troszeczkę tej zasady w organizmie musi być zachowana. I tutaj ziemniak jest, słuchajcie, nieodzowny, jest po prostu bardzo, bardzo potrzebny. Ja zawsze, jeżeli chodzi o ziemniaka, zawsze go w domciu, u mnie musi być ziemniak, bo jest, jest zawsze, jest niestarte, tylko jeżeli dostają, jeżeli ktoś dostaje u mnie sałatkę, czy jakieś, czy warzywo, tak, do zjedzenia, to jest ono w całości, ono nie jest przetarte, bo wtedy wydobywa się dużo cukru i taka sałatka, wtedy ludzie mówią, a ja jem tyle tych surówek takich na surowo i ja nie chudnę. No nie chudniesz, bo rozcierasz, rozcierasz, to ścierasz, czyli ten cukier się wydobywa, nie jemy to wszystko razem, jak marchewka to surowa, tak kładziemy, kroimy i ją chrupiemy, tak, ale wszystko po kolei i tak dalej. Można się ze mną nie zgodzić, aczkolwiek ja mam taką zasa-, taką zasadę, nie, taką zasadę tutaj stosuję u siebie w domciu. Natomiast przeważnie jemy kiszonki w domu, każdy ma swoje, ja lubię kapustę kiszoną, mąż lubi kapustę kiszoną i ogórki kiszone, syn je tylko ogórki kiszone, jeżeli chodzi o warzywa z, te, z warzyw, no je jeszcze pomidory, ogórka nie zje takiego naturalnego, nie, no ale to jeszcze młody dzieciak, tak? Natomiast do czego zmierzam? Ziemniaki, posłuchajcie, jeżeli mamy taki organizm, że jesteśmy już apatycznie osłabieni, tak, jest to candida, tak? I nie ma lepszego prócz, tak naprawdę, słuchajcie, jeżeli czujecie, że <clears throat> Ten organizm jest w jakiś sposób zakwaszony, czy taki zakwaszony bardzo mocno, że jest tam jakieś, czujecie, że coś się dzieje, że jesteście ospali, że coś się dzieje, że tylko spać, zjem, spać i tak dalej, i takie osłabienia, tak, no to tego ziemniaczka stosujemy wtedy, zjadamy go tak, nawet bez niczego więcej, tylko ugotujmy sobie tego ziemniaka, zjedzmy go sobie, bo jest on niezastąpiony na kandidę, czyli tak naprawdę tutaj, żeby zachować, lepiej zapobiegać niż później leczyć, bo później te preparaty nie są, nie są za smaczne, nie są przyjemne, a ziemniak, podobnie jak soda oczyszczona, działa bardzo dobrze na, na P H naszego organizmu, naszych jelit, tak? Czyli tutaj polecam Państwu w każdym wieku. Mówili, że ziemniak to jest, że ziemniak jest tak naprawdę pożywieniem biednych, tak? Tylko że biedni, zauważcie, nie chorowali. Biedni nie choro-, mniej chorowali niż chorowali bogaci, bo bogaci od mięs padali na trzustki i tak dalej, na niewydolności, na, na różne rzeczy, a biedni, ponieważ żywili się właśnie takimi rzeczami, od czasu do pory gdzieś tam te mięsko tylko mieli, no to przeżywali, byli zdrowi, mieli siłę pracować, tak na zupełnie inne życie u tych biednych, to tak to wyglądało. Natomiast powiem tak, nie stosujemy, uciekamy, pamiętajcie, trującą częścią jest część nadziemna, czyli te zielone kuleczki. Od tego trzeba uważać, bo jest to silna trucizna, może tutaj spowodować nawet zgon, trzeba na to uważać, tego nie dotykamy, nie wolno tego ruszać. Dopiero jak ziemniak obumrze, czyli ta część nadziemna po obumrze, czyli tam wtedy dopiero możemy, słuchajcie, możemy sobie ziemniaczki kopać, ale najlepiej, żeby sobie tam zaczekały. No jak, jak to się tam mówi, tak? I teraz tak, zastosowanie. U mnie przetestowane od malusieńkiego, pamiętam jak byłam mała, poszłam się kąpać, poszłam się kąpać, w marcu poszliśmy się kąpać i dostałam takich strasznych czyraków, wrzodów na udach i wszędzie. Babcia tarła ziemniaka. Babcia tarła ziemniaki, żeby te czyraki, żeby nie były, żeby one się, żeby się wydostały, żeby zebrał się szybciej ta arteria, znaczy żeby zebrał, żeby rdzeń się zebrał, żeby można go było wycisnąć, wyjąć, czyli w całym worku, otoczeniu, o takim otorbieniu, żeby można go było wyjąć. Nie ma lepszych rzeczy, słuchajcie, czy gdzieś, gdzie macie, gdzieś, gdzie jest miejsce, gdzie jest przeziębione i, i te miejsca są takie czyrakowate, to podobnie jak babka lancetowa, ale lepiej to działa, ponieważ to działa, że obiera się, szybciej się obiera, ten czyrak się obierze, tak, czyli on pęknie. Nie będzie tak, że on podskórnie gdzieś tam zostanie, na górze nic nie będzie, tylko tutaj się zbiera. I one pękają i one wtedy wychodzą bardzo ładnie, nawet z tymi rdzeniami, ale wtedy trzemy. Na wszystkie takie Rzeczy, które gdzieś tam trzymacie, na przykład drzazga będzie, czy gdzieś tam jest no zastrzał, to lecimy od razu do lekarza. Tak tutaj trzeba, bo tutaj czasami jak ludzie nie mają przeciwko tężcowi już ileś tam lat, no to warto sobie tą szczepionkę wziąć, tak przeciw temu tężcowi. Natomiast powiem tak, jeżeli gdzieś tam jest coś się obiera i nie chce się obrać, to wtedy trzemy troszkę ziemniaka, przyczepia, przykładamy i to się bardzo ładnie, słuchajcie, obiera. Nie wiem, nie pamiętam dokładnie, bo byłam dzieckiem, jak mi tutaj ta właśnie moja niania przy, przykładała, to było chyba ze cztery, bo miałam na jednej stronie mi obładowało tymi czyrakami, właśnie tymi wrzodami i jeden schodził, drugi nachodził, więc położyła mi na każdym, miałam przyczepiony ziemniak starty i w przeciągu dwóch dni, trzy, dwóch dni to pękało, to się tak ładnie obierało, pękało, wyleczyła mi te zapalenie, zapalenie krwi, tak, także tak mogę powiedzieć, że na to stosujemy ziemniaka, tak ogólnie. Jeżeli chodzi o magię, moi drodzy, ziemniak ma, powiem tak, jest bardzo, jeszcze tak wrócę do spożywania, jest bardzo wartościowy. Ja wiem, że niektórzy mówią, że jest insulinoodporność, że on jest niezdrowy, on ma dużo skrobi, która jest niezdrowa, ale to jest właśnie ta zasadowość, która jest bardzo mocno potrzebna naszym organizmom. Jemy, jemy dużo zdrowych rzeczy, wydaje nam się, że jemy zdrowo, a nie do końca tak, kochani, jest. I żeby tak każdy w dobrej proporcji wszystkiego zjadł, to by było super. Natomiast zapominamy o tych dobrych rzeczach, które ludzie od wiek wieków jedli, nie umierali od tego, nie chorowali wręcz od tego. Tak jak mówiło się, że na dworach, na dworach nie jedli kiedyś ziemniaka, bo ziemniak był przeznaczony dla biedoty, ale biedota dobrze się miała dzięki temu ziemniakowi, tak? Natomiast ci nasi możnowładcy umierali, umierali gdzieś tam, czy musieli stosować dużo, dużo ziół, takich nalewek czy naparów ziołowych, bo te żołądki, bo te trzustki, to wszystko wątroby były przeciążone. Natomiast uważam, że ziemniak jest bardzo potrzebny, żeby zachować równowagę zasadowo-kwasową w organizmie i bardzo wręcz bym powiedziała, że pomaga, bo ma, ma wszystkie witaminy w sobie. Niby są to śladowe, ale jest to dla mnie, ja uważam, że jest bardzo pożądany, bardzo jest potrzebny, tak? Mało tego, jeżeli jesteśmy gdzieś, gdzie nie możemy, w różnych sytuacjach, możemy się w życiu znaleźć jeszcze w różniejszych sytuacjach, gdzie będzie potrzebna wysoka kaloryczność, tak? To czyli ta kaloryczność ziemniaka wtedy jest bardzo duża, bo faktycznie on jest kaloryczny, ale ja bym nie patrzyła na to, tylko po prostu energetycznie energetyzuje człowieka, ma wszystko to, co jest mu potrzebne do przeżycia, tak, do, do funkcjonowania, moi drodzy. <clears throat> Cóż tutaj jeszcze mamy? No tak, to już o górnej części mówiłam, mówiłam. I teraz tak, jakie ma zastosowanie w magii? W magii podobnie jak jabłuszko, czyli do zgnicia, do przeniesienia choroby.
W jabłku, w jabłku mamy kucie w jabłko, natomiast w ziemniaku mamy przenoszenie choroby poprzez nitkę. Powiem tak, warto, to są już zapomniane sposoby, mi nie polecałabym, bo można sobie narobić szkody, ale stosowano w magii kiedyś kobiety, jak to się mówi, te mądre czytające, tak, one zawsze miały takie sposoby przenoszenia choroby na, na nitkę, z nitki na czystego, umytego ziemniaka, nie robaczywego, broń Boże, z jakimś robakiem, bo wtedy to się narobiło szkody dla, dla takiego petenta, i zakopywanie tego w dołek, tak? I później jeszcze z taką nitką czerwoną jeszcze raz się odczyniało i się paliło tą czerwoną nitkę, moi drodzy, ale w magii było to oczyszczenie, ponieważ jest to, ponieważ jest to, jest to materiał, który szybko, tak, jest to bulwa, która szybko gnije w ziemi, tak, no to wtedy się zakopywało tą bulwę, aczkolwiek nie zgodziłabym się, bo najlepsze jest tutaj jabłko, no ale takie podania, takie mam zapisane, że tak się robiło z ziemniakiem. Ogólnie, jeżeli chcemy na przykład, żeby się czegoś, wiemy, że jesteśmy, dostrzegamy swoje wady, dostrzegamy swoje mankamenty, to bardzo dobrym właśnie na to jest ziemniak i właśnie taki dołek, że wkładamy, tylko musimy tam, jak to się mówi, jak to kiedyś taki dołek, ten Midas miał taki dołek, tak, no to i tutaj te nasze lęki, nasze obawy, czy nasze niechcenie czegoś, tak, my czegoś nie chcemy, no to wykopujemy głębszy dołek, wrzucamy takiego ziemniaka, tak, my go nic z nim nie robimy, tylko wrzucamy i, i tam krzyczymy w ten dołek do tego ziemniaka, żeby to zgniło, żeby ziemia to zabrała, tak, czyli to, co jest z nas złe, oddajemy ziemniakowi bulwie, a bulwie, bulwa oddaje to ziemi i powinno zgnić i powinno być wszystko, kochani, w porządku. Gorzej jak wyrośnie taki ziemniak, a jest i takie <laughs> prawdopodobieństwo, ale to z tego to już jest tylko taka, tak naprawdę to jest tylko radość z tego, że coś negatywnego zamieniło się w pozytyw. Powiem tak, jeżeli chodzi o ziemniak, to jest właśnie wyciąganie całego zła, czyli jeżeli w magii, jeżeli w, w magii Państwo będziecie, szczególnie dla tych, którzy tam używają magii, tak czy białej, czy białej, bo tutaj myślę, że w czarnej to się nie przyda, ale w białej to jest wszystko na obgnicie, na wywalenie czegoś, na pozbycie się, na wydostanie czegoś, tak, czegoś z siebie, z, z siebie, z organizmu, z, ogólnie z psychiki, ze wszystkiego, czyli jest takie pozbywanie się, pozbywanie się czego samych negatywów. To tak jak z tymi wrzodami, z leczeniem wrzodów, z leczeniem kandidy, czyli zachowaniem czegoś, tak, za zabijaniem kwasów, nadmiaru kwasów, tak, żołądkowych, a z, a, a z utrzymywanie tej zasadowości, czyli tak samo jest w magii, czyli jest tak, żeby zachować równowagę, ale jednocześnie poprzez to, bo tutaj ziemniak niejednokrotnie właśnie wrzucony w ziemię, taki dołek później zakwita i z tego się przenosi, czyli to są bardzo dobre przeniesienia, jeżeli chodzi o ziemniak. Na szerokie zastosowanie uwielbiamy ziemniaka pod każdą postacią, tak, ale ogólnie No na ziemniaku najlepiej się, u mnie na przykład jak robię rozsady, to czy jest to jabłuszko, czy, czy są to jabłuszka, czy są to, czy są to róże, czy są to, to zawsze wkładam ziemniaka. Nie w banana, bo banan za szybko gnije, ale wkładam ziemniaka i on później właśnie gnijąc ma takie, on później, żebyście, nie wiem czy widzieliście, on później tak fajnie, tak śmiesznie wygląda, on wysych, tak jakby wysychał, nie gnije, tylko tak jakby wysychał, a z tego piękne kłącza wyrastają, czyli em, przyjmuje dobrze, jakby to tak jakby przyjmuje w, w siebie dobrze energię i później ją oddaje zupełnie w inny sposób, w przekształcony sposób, ale musi mieć kontakt z ziemią, czyli wszystko, czego chcemy się negatywnego pozbyć, do ziemniaka, do, od razu do dołka, to, bardzo, to jest bardzo potrzebne, do głębokiego dołka wrzucić, wykrzyczeć, czy, czy wrzucić intencję tak od razu gdzieś tam w tego ziemniaka, jak jesteśmy, i od razu do dołka zakopać wszystkie intencje, które są oczyszczające. A w zdrówku nie ma lepszego, tutaj nie ma żadnych, nie sachol, znaczy nie mówię o sacholu, tylko były takie kiedyś preparaty, które wspomagały, żeby się, żeby się wrzody zbierały szybciej. No to tutaj nie ma nic lepszego niż właśnie ziemniak i babka lancetowa do utarcia, do przyłożenia. Nic lepszego. Pozdrawiam kochani serdecznie. Do kolejnego odcinka. Buziaczki, hejpa.